Film otwiera się w dystopijnej przyszłości, w której gospodarka USA załamała się, co skutkuje wysokim bezrobociem i wskaźnikami przestępczości. W wyniku tego system więzienny popada w kryzys, a prywatne korporacje przejmują więzienia, aby zarabiać na nich pieniądze. Jednym z takich miejsc jest więzienie Terminal Island, prowadzone przez bezwzględną naczelnik Claire Hennessy. Zarabia ona na transmisji wyścigu śmierci, w którym więźniowie rywalizują jako kierowcy. Walczą o przetrwanie w ciężko zbrojonych i zmodyfikowanych pojazdach na torze zbudowanym na terenie więzienia. Nagrodą dla więźniów jest wolność, jeśli wygrają 5 wyścigów z rzędu. W kolejnej scenie śledzimy ekscytujący wyścig śmierci pomiędzy dwoma ostatnimi zawodnikami, Frankensteinem i Machine Gun Joe. Walczą zaciekle, atakując swoje pojazdy. Jednak wkrótce nawigatorka Frankensteina, Case, informuje go, że jego wszystkie obronne bronie zawiodły. Doradza mu, aby się zatrzymał, ponieważ łatwo może zginąć. Jednak Frankenstein odmawia oddania wygranej Joemu i kontynuuje przyspieszanie. Następnie każe Case wysiąść z samochodu, na co ona z niechęcią przystaje. Niestety, chwilę później Joe detonuje bombę i niszczy pojazd Frankensteina, gdy ten przekracza linię mety. Gdzie indziej poznajemy naszego bohatera, Jensena Amesa, byłego więźnia, który teraz pracuje w hucie stali. Walczy o utrzymanie swojej rodziny i ledwo wiąże koniec z końcem. Co gorsza, pewnego dnia policja pojawia się w hucie i zamykają ją za nielegalną działalność. To stawia Jensena w jeszcze bardziej desperackiej sytuacji. Następnie wraca do domu, zniechęcony, i dzieli się złą nowiną ze swoją żoną. Jednak ona wspiera go i zapewnia, że znajdą sposób, aby wszystko się ułożyło. Para zaczyna się całować, ale nagle ich córka zaczyna płakać na górze. To skłania Jensena do pójścia na górę, podczas gdy jego żona kontynuuje gotowanie w kuchni. Po pewnym czasie wraca na dół i jest przerażony, widząc swoją żonę leżącą martwą na podłodze. Gdy tylko się odwraca, zamaskowany napastnik spryskuje coś na jego twarz. Następnie napastnik wkłada krwawy nóż w dłoń Jensena i odchodzi po zrobieniu gestu strzelania dłońmi. Jensen nie rozumie, co się dzieje, i szybko traci przytomność. Kiedy wreszcie się budzi, jest zszokowany, widząc otaczających go policjantów. Podejrzewają go o zabójstwo żony i natychmiast aresztują, nie słuchając jego wyjaśnień. Następna scena przenosi nas 6 miesięcy później, gdzie Jensen zostaje przeniesiony do więzienia Terminal Island. Tam sadystyczny strażnik o imieniu Ulrich wita go lodowatą wodą i rozkazuje innemu strażnikowi, aby go pobił. Po tym Jensen zostaje zaprowadzony do swojej celi, gdzie ponownie jest grożony przez swojego współwięźnia. Jednak nasz bohater szybko odpłaca, powalając trzech mężczyzn i ustanawiając swoją pozycję w celi. Następnego dnia, gdy cicho je lunch, inny więzień o imieniu Pachenko pojawia się i próbuje go sprowokować bez powodu. Nazywa Jensena mordercą żony i pyta, czy zabił też jakieś dzieci. To rozjusza naszego bohatera, co prowadzi do walki. Zanim jednak zadają sobie poważne rany, strażnicy przybywają i ich rozdzielają. Ulrich następnie zabiera Jensena do naczelnik Hennessy na karę za wywołanie zamieszek. Jednak podczas ich spotkania Jensen zdał sobie sprawę, że został tam sprowadzony z ukrytym celem. Hennessy czyta jego akta i wspomina, jak kiedyś ścigał się samochodami i był doskonałym kierowcą.
Następnie informuje go, że Frankenstein zginął w ostatnim wyścigu, ale publiczność jeszcze o tym nie wie. Okazuje się, że jego nieobecność spowodowała znaczący spadek oglądalności, ponieważ był bardzo popularny i uwielbiany przez wszystkich. W rezultacie Hennessy prosi Jensena, aby go zastąpił, nosząc maskę. Ujawnia, że nikt nigdy nie widział twarzy Frankensteina i jego prawdziwa tożsamość pozostaje nieznana. Twierdzi również, że Frankenstein wygrał już 4 wyścigi śmierci, a Jensen musi wygrać tylko następny, aby zostać uwolnionym. Po usłyszeniu tego Jensen początkowo waha się, ale gdy Hennessy grozi mu izolacją w samotnej celi, nie ma wyboru i zgadza się. Następnie przedstawia Jensena trzem więźniom o imionach Coach, Gunner i Lists, którzy są mechanikami pojazdu Frankensteina. Okazuje się, że są wśród nielicznych, którzy wiedzą o śmierci Frankensteina. Po wymianie powitań Coach opisuje strukturę wyścigu, który trwa 3 dni i jest podzielony na 3 fazy. Pierwsze dwie fazy są eliminacyjne, co oznacza, że celem jest przeżyć. W ostatniej fazie liczy się prędkość, ponieważ pierwsza osoba, która przekroczy linię mety, wygrywa. Każdemu uczestnikowi towarzyszy nawigator, którym będzie więźniarka. Następnie Lists zaczyna omawiać niektórych przeciwników Jensena, w tym jego największego rywala, Machine Gun Joe. Następnie jest Pachenko, którego Jensen już spotkał, chińsko-amerykański kierowca 14 Kelvinów, Grim, który uwielbia Hennessy, i Colt, były zawodowy kierowca. W tym momencie Jensen zauważa furgonetkę z grupą więźniów, którzy mogą pracować na zewnątrz. Mają na nadgarstkach urządzenia śledzące, aby zapobiec próbie ucieczki. Widząc to, Jensen jest zszokowany, ponieważ zamaskowany mężczyzna, który zabił jego żonę, również miał podobne urządzenie śledzące. Następnego dnia rozpoczyna się pierwsza faza wyścigu śmierci, a Jensen otrzymuje strój Frankensteina, maskę i nawet jego pierścień. Niedługo później przybywają więźniarki, które będą służyć jako nawigatorki, a Case dołącza do Jensena w samochodzie. Przedstawia się, ale ona mówi mu, żeby przestał udawać, bo wie o nim wszystko. W tym momencie pojawia się coach i mówi Jensenowi, że może zdjąć maskę, ponieważ szyby samochodu są zrobione z lustrowanego szkła. Jensen zdejmuje maskę, a gdy Case zobaczyła jego twarz, stwierdza, że jest przystojniejszy niż poprzedni Frankenstein. Niedługo potem rozpoczyna się internetowa transmisja zabójczego wyścigu, w której ogląda go 12 milionów widzów. Przed rozpoczęciem wyścigu Jensen ustanawia komunikację z Coachem, który radzi mu, żeby nie obejmował prowadzenia od razu, aby uniknąć śmierci. Wyścig się rozpoczyna, a wszyscy więźniowie robią co mogą, aby przeżyć. Case prowadzi Jensena przez skróty na trasie. Widzowie są podekscytowani powrotem Frankensteina do akcji, a transmisja szybko osiąga 45 milionów oglądających. W pewnym momencie Grim zabija mniejszego kierowcę, wpychając jego samochód w ścianę, ale wkrótce potem zostaje przejechany przez Joe i zabity. Jensen próbuje uruchomić broń w swoim samochodzie, ale jego karabin maszynowy zacieka. To skłania Case do ryzykowania życia i wspinania się na miejsce strzelca, aby naprawić broń. Inna nawigatorka ciągle do niej strzela, ale Jensen ratuje ją dzięki swoim szybkim manewrom.
Po tym kilku kierowców zawiązuje sojusz przeciwko Jensenowi, wierząc, że jest potężnym Frankensteinem. Jego samochód doznaje znacznych uszkodzeń, a cienki pancerz zaczyna pękać pod stałymi atakami. Zmartwiony coach radzi mu się poddać, ale Jensen opracowuje śmiały plan. Prosi Case, aby wypuściła z cysterny paliwo w powietrze, które wkrótce rozpryskuje się na samochodzie Colta. Wykorzystując to, Case rzuca zapalniczkę na auto nasączone paliwem. Powoduje to eksplozję, która natychmiast zabija Colta. Po tym wyścig zbliża się do końca, a wydaje się, że Jensen jest na krawędzi zwycięstwa. Jednak Pachenko woła do niego z okna i wykonuje ten sam gest ręką, co zamaskowany napastnik tamtej nocy. To sprawia, że Jensen wreszcie uświadamia sobie, że to Pachenko zabił jego żonę. Zastyga w szoku, pozwalając innym kierowcom wyprzedzić go. Ostatecznie Jensen kończy wyścig na ostatnim miejscu, podczas gdy Pachenko zajmuje pierwsze. Później wściekły Jensen podchodzi do Hennessy i informuje ją, że nie weźmie już udziału w wyścigu. Ale podstępna kobieta wyciąga zdjęcie jego córki z jej nowymi rodzicami zastępczymi. Próbuje go emocjonalnie szantażować, twierdząc, że jego córka nigdy go już nie zobaczy i dorasta, nazwiwać kogoś innego tatą. Po usłyszeniu tego, serce Jensena się załamuje i zmuszony zgadza się do uczestniczenia w wyścigu, ponieważ to jedyna droga do połączenia się z jego córką. Później tej nocy Jensen podchodzi do Pachenko, aby zmierzyć się z nim w sprawie śmierci jego żony. Ale Pachenko i jego ludzie szybko go chwytają i zaczynają go bić. Podczas gdy inni go unieruchamiają, Pachenko chwyta duży klucz i przygotowuje się do uderzenia w jego głowę. Ale nagle ktoś atakuje go od tyłu. Okazuje się, że to Lists, który dźgnął Pachenko długopisem. Jensen wykorzystuje tę okazję, chwyta duży blok stali i zaczyna walczyć z wrogami. Potem brutalnie atakuje Pachenko i żąda, aby wyjaśnił, dlaczego zabił jego żonę. W obawie o swoje życie Pachenko przyznaje, że Hennessy zleciła mu zabicie jego żony. Ujawnia, że Ulrich zabrał go tam, aby dokonać zabójstwa. Teraz, gdy Jensen zna prawdę, zabija go z zemsty. Ale kilku strażników pojawia się na czas i obezwładnia obu za pomocą paralizatorów. Następnego dnia rozpoczyna się druga faza wyścigu i pozostało już tylko 6 zawodników. Jednak na starcie Jensen jedzie bardzo wolno, jakby chciał przegrać. Następnie pyta Case o prawdę na temat śmierci Frankensteina i grozi, że ją wyrzuci, jeśli mu nie odpowie. W końcu Case przyznaje, że sabotowała samochód Frankensteina, co doprowadziło do jego śmierci. Przyznaje, że Hennessy kazała jej to zrobić i obiecała ją uwolnić w zamian. Case również ujawnia, że nigdy nie miała na celu zabić Frankensteina lub Jensena, ale raczej uniemożliwić im obydwum zwycięstwo i tym samym uniemożliwić im opuszczenie więzienia. Gdy Jensen to słyszy, jest przerażony i zaczyna zdawać sobie sprawę, że ucieczka z tego piekła jest niemożliwa. Napędzany gniewem przyspiesza i skupia się na Pachenko, aby zemścić się na nim.
Obaj wdają się w brutalną walkę i atakują swoje pojazdy. Jensen bezwzględnie rzuca się na Pachenko i aktywuje granat dymny, który utrudnia mordercy widoczność, co skutkuje tym, że rozbija się o betonową barierę. Udaje mu się przeżyć, ale Jensen, cofając samochód, łamie mu kark, w końcu eliminując go. Na widok tego Hennessy staje się coraz bardziej zaniepokojona. Wysyła ciężarówkę o nazwie Dreadnought, silnie ufortyfikowaną, aby wyeliminować kierowców i zwiększyć liczbę widzów. Ten groźny pojazd niszczy wielu zawodników, a na końcu pozostają tylko Jensen i Joe. Zdając sobie sprawę, że sami nie dadzą sobie rady, decydują się połączyć siły i zniszczyć ciężarówkę. Atakują Dreadnought z przeciwległych stron, unikając jego bezwzględnych ataków. Gdy na ich drodze pojawia się pułapka w postaci studzienki, każdy z nich uderza w nią dwoma kołami, co uruchamia mechanizm. Powoduje to, że pułapka się unosi, a ciężarówka zderza się z nią, co ostatecznie doprowadza do jej zniszczenia. Wyścig również dojdzie do końca, a Jensen i Joe awansują do trzeciej i ostatniej fazy wyścigu. Po chwili Joe zbliża się do Jensena i wyraża podejrzenia, że jest on Frankiem. Wskazuje na to, że ich głosy są bardzo podobne i grozi, że go zdemaskuje. Tymczasem Hennessy i Ulrich konspirują, aby pozbyć się Jensena, ponieważ staje się on zbyt wielkim problemem. Ulrich wyraża obawy związane z transmisją, ale Hennessy twierdzi, że Frankenstein to tylko maska, którą każdy może założyć. Oboje decydują się podłożyć bombę pod samochodem Jensena i zabić go następnego dnia. Następnego dnia jest finałowy dzień wyścigu, a Jensen planuje swoją ekipą mechaników. Prosi ich, aby zachowali pół galonu paliwa jako rezerwę, chociaż nie zdradza dlaczego. Następnie podchodzi do Joe i sugeruje, że powinni porozmawiać, bo są ostatnimi, którzy pozostali w wyścigu. Potem Hennessy wygłasza motywującą przemowę do więźniów, podczas gdy Ulrich podkłada bombę w samochodzie Jensena. Wyścig wkrótce się rozpoczyna, a obaj kierowcy dają sobie zaciętą konkurencję. Kiedy Jensen próbuje użyć broni, odkrywa, że zostały one zdezaktywowane przez organizatorów. Tymczasem Joe, który ma pełen dostęp do zasobów, nadal atakuje Jensena, co bardzo cieszy naczelniczkę. Wkrótce potem Joe wystrzeliwuje serię rakiet, ale ku zaskoczeniu strzela w duży otwór w murze więziennym, który został osłabiony w poprzednim wyścigu. Po tym oba samochody wyjeżdżają z więzienia, co wprawia wszystkich w szok. Hennessy jest wściekła i zdaje sobie sprawę, że dwóch rzekomych rywali spiskowało przeciwko niej. W ostatnim akcie desperacji próbuje zdetonować bombę, ale nie udaje się, ponieważ coach i jego zespół odkryli ją i usunęli. Wściekła zatrzymuje transmisję, którą ogląda 75 milionów ludzi. Następnie Hennessy wysyła helikoptery i radiowozy, aby aresztować obu więźniów. Gdy samochody policyjne się zbliżają, Jensen uwalnia półgalonowy zapas paliwa, który uderza we wszystkie pojazdy. Wkrótce potem obaj przekraczają most łączący wyspę więzienną z lądem. Gdy zbliżają się helikoptery, Case oferuje się jako przynęta, ponieważ otrzymała już swoje dokumenty zwolnienia. Niedługo potem pojazd Jensena rozbija się i wkrótce zostaje oblegany przez helikoptery. Zamaskowana osoba wysiada z samochodu w kostiumie Frankensteina z rękoma uniesionymi w górę.
Wszyscy myślą, że to Frankenstein, ale w rzeczywistości jest to Case w przebraniu. Tymczasem Jensen i Joe wskakują na pociąg i uciekają z więzienia. Joe mówi, że jedzie do Miami i zaprasza Jensena, ale ten odpowiada, że musi najpierw znaleźć swoją córkę. W więzieniu Ulrich informuje Hennessy, że pomimo chaosu udało się złapać Frankensteina. Idioci wciąż nie zdają sobie sprawy, że złapali niewłaściwą osobę. Hennessy jest zachwycona, że wyścig przyciągnął tak dużą liczbę widzów i zarobiła miliony dolarów. Chwilę później zauważa na swoim biurku prezent, gratulujący jej rekordowej oglądalności. Ale gdy go otwiera, jest przerażona, odkrywając, że to ta sama bomba, którą podłożyli w samochodzie Jensena. W tym momencie coach detonuje bombę w swoim warsztacie, co natychmiast powoduje eksplozję i zabija zarówno Hennessy, jak i Ulricha na miejscu. Scena przenosi się 6 miesięcy później do Meksyku, gdzie widzimy Joe i Jensena pracujących jako mechanicy i próbujących prowadzić uczciwe życie. Pewnego dnia, gdy pracują, Case niespodziewanie się pojawia, a Joe i ona radośnie się przytulają. Następnie wspomina, że miała drobny problem ze swoimi dokumentami zwolnienia, co spowodowało opóźnienie. Jensen jest zadowolony z jej widoku i przedstawia ją swojej córce, zakończając film.